Websensa to partner Twojej firmy w przejściu do świata A I. Zgłoś się po bezpłatną diagnozę. A teraz zapraszamy do odcinka. Jak skutecznie pracować z czatem A I? W poprzednich odcinkach zobaczyliśmy, jak pracować z czatami za pomocą megapromptu Crisp, promptu Zero Shot i One Shot oraz łańcucha myśli. Dzisiaj pokażę jedną z najczęściej używanych przeze mnie metod. Bierzmy się więc do pracy. Omówimy dzisiaj zapytanie iteracyjne. Iteracja to nic innego jak powtarzanie tej samej czynności, ale za każdym razem w nieco ulepszonej formie, żeby na koniec osiągnąć jak najlepsze rezultaty. W skrócie mówiąc, wykonujemy jedną rzecz, patrzymy na rezultaty, sprawdzamy, co nam się podoba, a co nam się nie podoba i z tą wiedzą robimy tę rzecz jeszcze raz. Przy tej formie możemy zobaczyć, że będziemy tutaj dodawać naszą ludzką inteligencję do pracy ze sztuczną. Dlatego stwórzmy sobie pierwszą iterację na bardzo luźnym przykładzie. Potrzebuję życzeń, które napiszę na kartce dla mojego kolegi z okazji trzydziestych urodzin. Zaproponuj pięć różnych treści w różnych stylach. I teraz przeglądam propozycję i przechodzę do drugiej iteracji. Podoba mi się wersja humorystyczna. Zaproponuj trzy kolejne wersje w takiej opcji. Tutaj też coś wpadło mi w oko, więc robimy trzecią iterację. Podoba mi się pierwsza wersja nawiązująca do technologii. Zaproponuj trzy kolejne wersje w tym stylu. Jak widzicie, minęły zaledwie dwie minuty i mamy już efekty, które dobrze pasują do osoby, o której myślę. No więc mamy sukces. Oczywiście przyda się dodać nieco naszego osobistego szlifu do tych życzeń, ale doszliśmy do bardzo konkretnego efektu w bardzo krótkim czasie. Zwróćcie uwagę, że poruszaliśmy się po takim jakby drzewku, gdzie na początku mieliśmy pięć opcji, każda z nich mogła utworzyć trzy kolejne, a następnie trzy kolejne. Łącznie czterdzieści pięć różnych wersji życzeń, spośród których wybraliśmy nasze najlepsze. I to jest ważne, że przeczytaliśmy zaledwie jedenaście pozycji, a pominęliśmy kolejne trzydzieści cztery, które na pewno nie trafiały w to, czego szukaliśmy. Gdybyśmy zrobili kolejną iterację, no to tych hipotetycznych wersji byłoby już sto trzydzieści pięć. I tutaj mamy najsilniejszą stronę tej metody, bo łączymy naszą ludzką intuicję z niezwykłą prędkością działania sztucznej inteligencji, żeby poruszać się po odpowiedniej ścieżce do naszego celu. W ten sposób oszczędzamy czas na błądzeniu i sprawdzaniu wszystkich możliwych opcji. A gdzie jeszcze możemy tego użyć? Możemy to powtórzyć, tworząc tematy na większe treści pisane, jak artykuły czy scenariusze. Możemy wymyślać tematy kontentu social media, ale też motta, hasła marketingowe, koncepcje strategiczne, koncepty na reklamę czy promocję, pomysły na planowane działania dla osiągnięcia jakiegoś rezultatu, czy to biznesowego, czy naszego prywatnego. A nawet stworzyć w iteracyjny sposób jak najlepsze prompty do czatów A I. Teraz pójdźmy jeszcze o krok dalej. Nasze podejście będzie bardziej profesjonalne, jeśli stworzymy sobie wskaźniki ocen efektów, czyli najzwyczajniej w świecie ocenimy kolejne treści stworzone przez czat, żeby sprawdzić dopasowanie do naszego projektu i łatwiej wyłaniać kandydatów do kolejnych iteracji. Podam teraz kilka przykładowych ocen. Mierniki obiektywne. Czy treść jest prawdziwa?
Czy treść jest poprawnie napisana? Czy treść jest bezwzględnie zrozumiała, czyli pozbawiona dwuznaczności? Oczywiście mogą to być też subiektywne wskaźniki, czyli czy to mi się podoba, czy to jest dla mnie inspirujące. No i zupełnie pragmatyczne, czy to się w ogóle da wykonać i czy jest na to budżet. A więc mamy kryteria oceny i żeby ułatwić sobie proces pracy, wchodzę na arkusze Google i wpisuję w funkcjach A I stwórz tabelę ocen pomysłów z takimi ocenami i wklejam sobie nasze oceny. Całkiem ładnie sobie z tym poradził, dał przykłady, więc możemy skasować te treści, wkleić nasze i oceniać to, co wyprodukował nam czat. Oczywiście czat sam siebie też może oceniać, ale prawie na pewno pójdzie w złym kierunku. Dlatego nasz udział jest tutaj kluczowy. Zaraz pokażę Wam, jak można wykorzystać tego rodzaju prompt w pracy, ale jeśli chcesz, żeby Twoja firma profesjonalnie przeszła na działanie z A I, odezwij się do nas. W websensa wprowadzamy rozwiązania A I do Twojej firmy w trzydzieści dni. A teraz wracamy do działania indywidualnego. Jak to wykorzystać w pracy? Już pokazuję. Poza nagraniem stworzyłem miejsce do oceny pomysłu na nazwę nowego portalu o finansach. Dodałem tutaj kilka kryteriów i mogę zacząć je oceniać. Po pierwszych propozycjach czata zauważyłem, że nie podobają mi się nazwy, których domena P L jest niedostępna, które mają polskie litery oraz takie, które można źle usłyszeć czy przepisać, czyli na przykład jeśli mają angielskie słówka, które ktoś mógłby spróbować zapisać fonetycznie. No to je odrzucam. Oceniam to w pierwszych trzech kolumnach. Nazwa musi spełniać te warunki bezwzględne, a więc propozycje, które je spełniają, oceniam pod kątem miar bardziej subiektywnych w kolejnych kolumnach. Czyli tu najprostszy przykład, czy mi albo zespołowi się podoba, czy łatwo się wymawia. Na końcu mogę sprawdzić te najlepiej ocenione i na ich podstawie stworzyć kolejną iterację. Oczywiście przekazuję też czatowi info o tym, jakie kryteria brałem pod uwagę, żeby postarał się je spełnić przy następnych propozycjach. A po co to wszystko robimy w takiej tabeli? Przede wszystkim po to, żeby udokumentować cały proces i żebyśmy sami mogli po jakimś czasie zerknąć na wykonaną pracę, albo żeby ktoś inny w trakcie ewaluacji projektu czy na retro mógł zobaczyć, jaka praca została wykonana, według jakich kryteriów dokonano wyboru, jakie były inne odrzucone propozycje i tak dalej, i dalej. A sami też mamy większą pewność tego, co robimy, bo przy tak dużej liczbie propozycji w końcu pogubimy się w naszych subiektywnych i obiektywnych ocenach. Link do tabeli jest w opisie. Możecie zerknąć, skopiować ją i wykorzystać do swoich celów. Podsumowując, iteracyjne promptowanie z czatem A I to tak naprawdę praca wykonana przez Was, którą bardzo mocno przyspiesza i upraszcza czat. Ale na samym końcu to Wasza intuicja i ocena grają największą rolę. Ten rodzaj promptu sprawdzi się głównie w miejscach, w których treść wygenerowana przez czat będzie bardzo krótka, najlepiej taka do maksymalnie paru zdań. Następnym rodzajem prompta będzie dość często używany przeze mnie prompt kaskadowy, więc zachęcam do obserwowania kanału, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. No i wpadnijcie na naszą stronę websensa kropka com. Do zobaczenia!